Szanowni Państwo, drodzy goście, trenerzy, kibice, a przede wszystkim Wy, główni bohaterowie tego wyjątkowego wydarzenia. Szanowni zawodnicy, z wielką radością i dumą witamy Was wszystkich w Mrzeżyńskim Centrum Sportu na ceremonii otwarcia finału Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych w piłce siatkowej w nadmorskiej gminie Trzebiatów, w malowniczym Mrzeżynie.
Witamy, witamy serdecznie, szanowni państwo, drodzy goście, trenerzy, kibice, a przede wszystkim wy, czyli główni bohaterowie tego wyjątkowego wydarzenia, szanowni zawodnicy.
Panie i panowie, przywitajmy osiem najlepszych zespołów w naszym kraju. Trefl Gdańsk. Wielkie brawa dla drużyny.
Z wielką radością i dumą tutaj witamy wszystkich właśnie w Mrzeżyńskim Centrum Sportu na ceremonii otwarcia finałów Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych w piłce siatkowej w nadmorskiej gminie Trzebiatów w malowniczym Mrzeżynie.
Jet Serwis L O M S Joker Piła. Suwałki.
Właśnie teraz, dzisiaj o dziesiątej rozpoczęło się to wyjątkowe wydarzenie.
Norwid Częstochowa.
A teraz widzą Państwo też drużyny wchodzące tutaj: Trefl Gdańsk,
Akademia Talentów Jastrzębski Węgiel.
Jet Service, L O M S, Joker, Piła. Chociaż tutaj zdaje się kolejność też była pozmieniana. W każdym razie S U K S S, Suwałki, Norwid Częstochowa, Akademia Talentów Jastrzębski Węgiel, K S Metro Family Warszawa, U M K S Mos Wola, Tramwaje Warszawskie i Lechia Tomaszów Mazowiecki.
K S Metro Family Warszawa. U M K S Moc Wola Tramwaje Warszawskie.
Tutaj będą właśnie widzieć Państwo, jak zapełnia się ta hala, ten parkiet tymi zawodnikami, tymi herosami, którzy tutaj dostali się na turniej finałowy.
Lechia Tomaszów Mazowiecki. Wielkie brawa, najlepsi z najlepszych, najlepszych osiem zespołów w naszym kraju.
Wielkie brawa, no bo to są po prostu najlepsi z najlepszych, osiem drużyn, które znalazły się tutaj. To sito eliminacyjne było bardzo długie, bardzo wąskie momentami.
Dzisiejsze wydarzenie to wyjątkowe wydarzenie i jest ono świętem sportu, młodości i pasji, a także dowodem na to, jak wielki potencjał drzemie w naszych młodych siatkarzach.
Niektóre turnieje były naprawdę wymagające. A tutaj finałowa ósemka właśnie w Mrzeżyńskim Centrum Sportu. Przyszłość polskiej siatkówki przed Państwem.
Dzisiejszy dzień to początek zmagań, które z pewnością dostarczą wielu emocji i niezapomnianych chwil sportowej rywalizacji na najwyższym poziomie. Każdy z Was jest już zwycięzcą, bo dotarliście tu dzięki swojej ciężkiej pracy, determinacji i talentowi.
Tak jak wspomniał właśnie speaker, każdy jest już tutaj tak naprawdę zwycięzcą, że dotarł.
To Wy jesteście przyszłością polskiej siatkówki. Wielkie brawa dla Was!
No i teraz też wspomnienie o tym, że to przyszłość polskiej siatkówki.
No tak, zdecydowanie jest tutaj kilku zawodników, a może nawet kilkunastu, którzy w przyszłości będą występować w seniorskiej kadrze Polski, a po drodze jeszcze młodzieżowe kadry.
Drodzy Państwo, teraz wspólnie powitajmy zaproszonych gości. Witam serdecznie panią burmistrz Trzebiatowa Marzenę Domaradzką.
A teraz e,
Witamy pana Jacka Nawrockiego, trenera kadry U dziewiętnaście.
witamy wszystkich, którzy tutaj się zgromadzili.
Pana Sebastiana Pawlika, trenera głównego Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Spale. Piotra Adamowicza, przedstawiciela sponsora turnieju firmy Deli. Panią Joannę Procyk, dystrybutora firmy, firmy Deli. Wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Trzebiatowie, kierownika Mrzeżyńskiego Centrum Sportu Kamila Twarzyńskiego. Radnego Rady Miejskiej w Trzebiatowie pana Pawła Grabowca. Prezesa Zarządu Zakładu Gminnego Mrzeżyno Jacka Pawlika. Dyrektor Szkoły Podstawowej z oddziałami integracyjnymi panią Małgorzatę Skoneczną. Głównego specjalistę do spraw promocji sportu i rekreacji w gminie Trzebiatów pana Marcina Wawiórko. Witamy również sztaby szkoleniowe wszystkich drużyn. Powitajmy także tych, tak oczywiście wielkie brawa, powitajmy także tych, którzy będą czuwać nad prawidłowym przebiegiem rywalizacji tych mistrzostw.
Powitanie tych właśnie osobistości, które widzą Państwo na swoich ekranach, o których wspomniał tutaj speaker, co też z pewnością Państwo słyszeli. No i oczywiście sztaby,
Sędziowie główni Maciej Maciejewski i Marek Słowik. Wielkie brawa!
a także sędziowie.
Sędziowie prowadzący Agata Józefowicz, Joanna Radecka, Łukasz Miszke, Mateusz Broński, Jarosław Makowski oraz Grzegorz Sołtysiak.
Sędziowie główni Maciej Maciejewski, Marek Słowik, sędziowie prowadzący Joanna Radecka, Łukasz Miszke, Mateusz Broński, Jarosław Makowski, Grzegorz Sołtysiak.
Wielkie brawa dla arbitrów!
Wiele, wiele osób tutaj odpowiedzialnych za to, aby ten turniej wyglądał tak, jak chcielibyśmy, aby wyglądał.
Panie i panowie, teraz niezwykle miła chwila. Sponsor turnieju, firma Deli, przygotowała upominki dla zawodników.
Aby to był pamiętny turniej i
Bardzo proszę o ich wręczenie.
żebyśmy na koniec, gdzieś tam w niedzielę, wszyscy byli ukontentowani tym poziomem i tym, co zobaczymy tutaj na tych finałach. Jest też oczywiście wśród sędziów Agata Józefowicz, o której wspominałem. Teraz również upominki wręczane na ręce kapitanów, ale też pozostałych zawodników.
No to wszystko przy piosence Happy. Myślę, że każdy z tych zawodników, który znalazł się tutaj na tych finałach, jest na pewno happy, jest na pewno szczęśliwy, że mogą występować na takim turnieju. No ale z pewnością jest też wielu zawodników, którzy tak naprawdę przyjechali tutaj z myślą o złocie.
Panie i panowie, jak przystało na wydarzenie rangi Mistrzostw Polski, proszę wszystkich o powstanie.
Teraz prosimy wszystkich o powstanie.
Kierujmy się w stronę naszej flagi i wspólnie odśpiewajmy Mazurek Dąbrowskiego.
Państwo też w swoich domach mogą. Śpiewamy Mazurka Dąbrowskiego.
Dziękuję bardzo. Po hymnie. A teraz proszę o zabranie głosu i oficjalne otwarcie Mistrzostw Polski panią burmistrz Trzebiatowa Marzenę Domaradzką.
Po hymnie. Za chwileczkę też oficjalne otwarcie mistrzostw. Pani burmistrz Trzebiatowa,
Drogie drużyny, witam Was bardzo serdecznie na ziemi trzebiatowskiej, w gminie Trzebiatów, w gminie Nadmorskiej, oczywiście w Mrzeżynie.
Domaradzka.
Mam nadzieję, że trochę się zadomowiliście, łyknęliście naszego wyjątkowego nadmorskiego powietrza, które teraz jest jeszcze naprawdę wyjątkowe, bo dużo jodu jest w powietrzu, niech doda Wam sił i mocy. Ci, którzy po raz pierwszy nad morzem, witam szczególnie. Ci, którzy może kiedyś przejeżdżali lub odwiedzali nas w wakacje, no to tym bardziej mogą zobaczyć, co się zmieniło. Życzę Wam e, wspaniałych rozrywek, dużo energii, oczywiście samych zwycięstw, ale jeśli się nie uda, to pamiętajcie, Że zwycięzcą jest ten, który walczy do końca. No i witam Państwa bardzo serdecznie też na trybunach, kibiców, wielkie brawa.
Wielkie brawa również dla kibiców, oczywiście, którzy również tworzą to widowisko.
Czy ja mogę już to powiedzieć? Mistrzostwa Polski Juniorów Młodszych dwa tysiące dwadzieścia pięć Mrzeżyno. Uważam za otwarte!
Wielkie brawa, dziękujemy bardzo pani burmistrz.
Oficjalne otwarcie mistrzostw tych finałów Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych przez panią burmistrz.
Mistrzostwa zostały oficjalnie otwarte. Dziękujemy wszystkim za udział w ceremonii otwarcia Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych w piłce siatkowej.
Właśnie tutaj pięknie powiedziane, wypowiedziane słowa, że trzeba pamiętać, że nawet jeśli się nie uda wygrać, to dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą.
Zawodnikom życzymy powodzenia, a kibiców zachęcam do głośnego dopingu. Bardzo proszę o wyprowadzenie drużyn z parkietu.
I o to w tym wszystkim chodzi, w całej tej zabawie. A teraz oczywiście już kibice za chwileczkę. O, tutaj kibice Lechii Tomaszów Mazowiecki już czekają na kolejne mecze, zwłaszcza na mecz swojej drużyny. A ten mecz już o godzinie szesnastej z Jet Service Lons Joker Piła.
Trefl Gdańsk, Jet Service L O M S, Joker Piła, Suks Suwałki, Norwid Częstochowa, Akademia Talentów Jastrzębski Węgiel, K S Metro Family Warszawa, U M K S Most Wola Tramwaje Warszawskie, Lechia Tomaszów Mazowiecki.
Już teraz Państwa serdecznie zapraszam na ten mecz, godzina szesnasta, Jet Service L O M S Joker Piła kontra Lechia Tomaszów Mazowiecki, a później o godzinie osiemnastej trzydzieści, no chyba że to pierwsze spotkanie, o którym wspomniałem, potrwa trochę dłużej, a trzecie już na tym turnieju Norwid Częstochowa, K S Metro Family Warszawa.
Osiem najlepszych zespołów rywalizuje w Mrzeżynie na parkiecie Mrzeżyńskiego Centrum Sportu o miano Mistrzów Polski Juniorów Młodszych.
Tak więc to tyle, jeśli chodzi o tę ceremonię otwarcia tego turnieju.
Proszę Państwa, dzisiaj przed Wami jeszcze dwa spotkania. O godzinie szesnastej Jet Service L O M S Joker Piła zmierzy się z Lechią Tomaszów Mazowiecki, a o godzinie osiemnastej trzydzieści rozpocznie się rywalizacja pomiędzy drużynami Norwid Częstochowa i K S Metro Family Warszawa.
Marcin Rakowski z tej strony Państwa zaprasza dokładnie właśnie na godzinę szesnastą, a później osiemnastą trzydzieści. A tutaj jeszcze cała świata sędziowska. No, dobrze będzie, jeśli ci Państwo właśnie będą jak najmniej widoczni, chociaż tutaj warty moment odnotowania, to już zajmując stanowiska sędziowskie oczywiście, jak mawiał Bela Hobor, najlepszy sędzia jest ten, który jest niewidoczny i tego też życzę tym, których Państwo widzieli właśnie chwilę temu na swoich ekranach. A że jest to obsada bardzo dobra, Tauron Migowa chociażby, to też mam nadzieję, że takie to sędziowanie właśnie będzie. Raz jeszcze zapraszam na godzinę szesnastą, później na osiemnastą trzydzieści. To tyle, jeśli chodzi o ceremonię otwarcia. Kłania się nisko Marcin Rakowski. Do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem.